Kolejny film na moim kanale, a w tym odcinku w Roblox. Jeśli Ci film spodoba, możesz zostawić lajka, zasubskrybować kanał. Dzisiaj gram Find the Pencil. Pamiętaj, że do końca tego tygodnia filmy pojawiają się codziennie, więc ja już zaczynam. Dobra, tutaj widzę już pierwszy ołówek. O, dobra, jest zombie pencil. Tutaj jest drugi. Dobra, i hop, hop. I jest i white pencil. Już mam trzy. Tu jest jakieś jajko w ogóle, okej. Dobra, tu jest kolejny pencil red. Dobra, z tego domku już chyba nic nie ma. Dobra, w wodzie coś może? Jest chyba coś w wodzie, przynajmniej tak mi się wydaje. Dokładnie, jest tutaj ołówek, więc go cyk. Ten chłop tu pływa, ale to nic nie znalazł. Spoko. I tutaj już chyba nic nie ma, więc dobra. Znalazłem kolejny. Co jest grane? Wypłyń. Pomocy. Dobra, jest. To było dziwne, że nie mogłem wypłynąć. Ale dobra, idę sobie tutaj, bo tam jest jakieś jajko. Nie wiem, o co chodzi z tymi jajkami, jest ich 18, więc raczej wszystkich nie znajdę. Ale dobra, będę je tak przy okazji zbierał. Na górze nic nie widzę, ale tutaj coś pewnie będzie. Więc tu spróbuję wejść, nawet jest wejście, więc dokładnie jest ołówek, wooden pencil. Spoko. Tu już nic. O, jest coś tutaj, jest coś tutaj. Jest jakaś jaskinia, a nie, jest jakiś blue pencil, dobra. Mogę stąd już wrócić, tu nie ma powrotu, okej. To przy okazji zrobię sobie te obby, hop, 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 dobra, jest. O nie, tu jest coś, co ja zrobiłem? Najgorzej, zepsułem. Dobra, trzeba jeszcze raz, hop, hop, naprawdę. Hop, hop, hop i hop. Teraz trzeba przeczekać, aż to się... Pochodnia! Pochodnia mnie zablokowała, nie mogłem wskoczyć. Jest, dobra, w końcu się udało, chyba za 10. próbą. To było niefajne, że tak się nie udawało. Dobra, tam widzę jajko, ale na razie chciałbym tą górę sprawdzić. Dobra, na razie nic tu nie widzę, więc idę po to jajko, które dalej nie wiem, co robi, ale fajnie je zbierać. Dobra, biorę. Ogólnie tam w jaskini jeszcze było jakieś jajko i je zebrałem. Więc dobra, wracam na tą zimę, ale zanim to, to tutaj jest kolejny ołówek, więc go od razu tobie sobie też zbiorę. Grass pencil, spoko. Dobra, gdzie tu może być kolejny? Tu nic nie widzę, w sumie tu już byłem, więc na tą górę już nie wchodzę. Tam nic nie było. Dobra, tu już byłem. Te iglo bym sprawdził. Tu jest pierwsze iglo, dobra, więc wchodzę. Jest ołówek, snow pencil, dobra. Tu nie widzę, więc wychodzę. W drugim iglo jest labirynt. Fajnie, że ktoś sobie w iglo labirynty robi, nie no, świetnie, świetnie. Dobra, gdzie tu coś jest? Tu nic nie ma. Gdzie tu będzie jakiś ołówek? Ołówek, gdzie jesteś? Dobra, tu, a, ślepy zaułek. Jestem przy wyjściu, naprawdę.
Tu nic nie ma. Gdzie jest ten ołówek? Tu coś, tutaj, o, tutaj mnie chyba jeszcze nie było. Chyba. Dobra, szukam go, szukam. Może go znajdę tu, naprawdę. Jest, wreszcie go znalazłem. Najgorszy ołówek, jaki mogłem szukać. Ja tu chyba go szukałem z 2 minuty. Dobra, wychodzę. Tu, a, i w trzecim iglo nic nie ma. Fajnie, fajnie. Dobra, tu jest jakiś lód, na którym się nie ślizgam. Chociaż, nie, no nie ślizgam się, dobra. Gdzie tu może coś być jeszcze? Tutaj spróbuję, hop. Nie udało się, dobra, jestem, teraz się udało. Czy tutaj jest jakiś ołówek? To jest dobre pytanie, tylko wskocz tu. Tu coś w ogóle jest jakiś... Dobra, jestem tu i tutaj niestety nic nie ma. Ale tu widziałem jakieś przejście zabarykadowane. A, to po prostu jest tak o. Tu nic nie ma w środku, więc nie fajnie, nie fajnie. Tu jest jakaś dziura. Dobra, wchodzę tu i tutaj... Fajnie, fajnie. Jestem w jakiejś jaskini w ogóle. Dobra, 180, 180 i hop, dobra. Teraz tutaj, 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 tutaj. Nie, teraz najgorsze, po takich małych skakać. Nie lubię po takich skakać, bo jest strasznie... O, dobra, jest. Coal Pencil, tu już nic nie ma, więc mogę wyjść. A jestem tutaj. Tutaj, gdzie chciałem wejść, to tu było wyjście. Nie no, fajnie, fajnie. Dobra. Gdzie jest jakiś kolejny ołówek? Ołówku, gdzie jesteś? Tu jest jakiś parkour, więc idę tutaj sobie poskakać. Więc dobra, hop, hop. A, o dobra, prawie spadłem. Hop i hop i hop. I kolejny raz hop. Dobra, dobra. Hop, hop. Mam ołówek. Tu jakieś kolejne obby. A, fajnie, że na początku spadłem. Dobra, hop, hop, hop. Niestety mi się usunęły jajka, bo mnie z gry wyrzuciło, ale już dołączyłem i znalazłem jakiś tutaj parkour i znowu spadłem. Dobra, jestem w tym samym miejscu i hop, hop, hop i hop. Jest marker, dobra. Wychodzę stąd, to było w tej budce takiej, więc dobra, mam kolejny marker, teraz mogę iść gdzieś dalej, tylko tu na razie nic nie widzę, jednak widzę biały marker, proszę bardzo. Dobra, gdzie jest jakiś kolejny marker? Dobra, tam za chwilę się wrócę, bo widzę ten obby. Ale to na razie widzę tutaj taką ruinę, tylko że tutaj naprawdę nic nie ma? Nie, naprawdę? Coś mi się nie wydaje, że tu by nic nie było. Dobra, wracam tam do tego lodowego obby. Dobra, jestem na szczycie, więc hop, hop, prawie znowu spadłem, więc dobra, teraz się uda, za pierwszym to przechodzę, za pierwszym. Dobra, hop, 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 hop i hop, mam. Dobra, mamy kolejny jaki marker. Ołówek, co ja mam?
Nie powiedzieć ołówek, dobra. Gdzie jest jakiś kolejny ołówek? Ołówek. Dobra, tam coś może być, tylko nie wiem gdzie. O, widzę, dobra. Widzę kolejny marker. Dobra. Trzeba tutaj sobie wskoczyć, tylko jak tam wskoczyć? Nie, co? Jak mam tam się dostać? Zaraz, zaraz. Chwilkę, chwila, chwila. Jak ja mam tu wejść? Przecież tu się nie da wejść. Dobra, jest jakiś guzik. Ale co to robi? Dobra, no i teraz można skakać. Rozumiem, że to takie na czas. Hop, hop, dobra, jestem. I cyk. Noob pencil, no to fajny noob. To trzeba było jakiś guzik kliknąć w ogóle. Dobra, tu jest jakiś ten parasol i widzę kolejny ołówek. Dobra, jest tu jakaś Coca-Cola też. Nie wiem, o co chodzi z tą Coca-Colą. Ale w razie czego wolę ją kliknąć, ale chyba nic się nie dzieje. Dobra, ta nic się nie dzieje. Mogę iść gdzieś dalej. Na ten statek bym poszedł. Dobra. To idę na ten statek. A na statku mam pana kapitana. Dobra, Pirat Pencil. Czyli pirat ołówek i coś jeszcze tutaj nie. A może pod statkiem jest coś, widzę coś, ale to nie jest ten ołówek. Co mam z tym markerem? Dobra, kliknę w to. Fasola, okej. Fasola, po co mi fasola? Nie wiem, ale to jest chyba marker, jak mi się nie wydaje. Nie, to chyba nie jest jednak marker, dobra, nieważne. To nie jest marker. Dobra. Znajdźmy teraz jakiegoś najtrudniejszego, a najtrudniejszy na przykład... O, beans. Dobra. To mogę wziąć w sumie. I trzeba przejść za tą górę i tam jest jakieś pudełko fasoli, trzeba w nie kliknąć, jeśli już ma tą fasolę, co podniosłem pod statkiem. Dobra. Śmiesznie w ogóle wygląda ten ołówek. Czemu w ogóle mam niby, że mam już go zebranego, jak nawet nie zbierałem? O co tu? Dobra, coś się musiało popsuć. Więc dobra, cyk. I zbieram Beans Pencil, spoko, tam już widzę kolejny. Więc mam już jednego najtrudniejszego do zdobycia ołówka. Dobra, tu jest w ogóle jakiś połamany. Słabo, słabo, że się połamał. Dobra, tu coś nie ma nic. Dobra, a drugi jakiś taki najtrudniejszy jest. Tutaj jest jego pierwsza część, żeby go zdobyć. Trzeba kliknąć w ten guzik, przejść to obby, hop, hop, hop i hop. Dobra, i tutaj jest klucz.
Więc go biorę. Dobra. Klikam w ten guzik. Mogę sobie przejść to do końca w sumie. Hop, hop. Dobra, tu jakieś kamienie spadają. Dobra, tutaj jest jakiś obbi. O, to się w ogóle chowa. Dobra. Hop, hop, hop i hop. Spadłem. Spadłem, trudno, nie chce mi się tego tam drugi raz przychodzić. Ale ten najrzadszy jest tutaj. Tu jest takie przejście, trzeba tutaj kliknąć i się otwiera nam przejście do Crystal Pencil. Dobra, zbierz go. Dobra, to było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to możecie zostawić lajka, zasubskrybować kanał. My się widzimy w kolejnym.